Hej ludzie, na trzy, cztery machamy? Jak wtedy?
No.
Trzy, cztery. Hej ludzie, witajcie na moim kanale, jestem Maruwianka.
Hej ludzie! A ja Marika.
A to są Teodor i Kazik. Sonia, gdzie jedziemy?
Przepiśniegi.
Gdzie jedziemy, Sonia?
Uwaga, jest godzina jedenasta trzydzieści osiem. Wiktoria znowu jest spóźniona. Znaczy, ja już jestem w Peugeocie, ale jej w Peugeocie nie ma i to jest dziwne. Drodzy Państwo, w czasie wolnym czytamy komentarze i za wszystkie jesteśmy wdzięczne.
Uwaga, teraz mamy olej i będziemy dolewać do Peugeota, żeby bezpiecznie dojechać w trasę. Ponieważ jestem super mechanikiem z wykształcenia, to wiem, jak to się robi i wleję sama ten olej do samochodu.
Kupujesz Mercedesa? <laughs> A to pasuje ci.
Tak? Do różowej tej.
Ta, no. Tak, no nie, no dobrze, do skóry pasuje taki merol. Czego ty chcesz tyle machać? O matko, tu jest jakaś Paulina. Czy każdy ma jakąś swoją Paulinę? Nawet plama na nosie się zgadza.
No cześć, dzień dobry. Gdzie masz dzieci? O, ta jest z białym, jaka słodka.
One są jeszcze za malutkie, żeby je tam puścić, gdzie mają iść.
Dzień dobry.
<laughs> Co nie?
<laughs> No. Cześć, mama.
Myślisz, że przepłyną. Przepłyną? Otóż to.
Cześć. A ty jesteś dalmatyńczykiem świnką. Dzień dobry. Cześć, czy ty jesteś, chyba jesteś tatusiem? Może ty jesteś tatusiem? No, dzień dobry. Dzień dobry. Jesteś? Chodź. To jest tata. Potwierdzone info. To jest tata naszych świnek. Ojej. I co, podobają się?
Tak, super są.
Mi się też podobają. Ale takie malutkie.
One, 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 je, one jeszcze nie wiedzą.
Myślałam, że będą większe. O, chodźcie, będziecie miały nowy domek.
Dopiero się dowiedzą.
O.
Sonia, trzymam cię, żeby cię nie pokusiło. Jakie małe świnie.
Co to Fiona jest? Byłyśmy po drodze jeszcze w sklepie i kupiłyśmy całą skrzynkę owoców i warzyw.
Znaczy to nie, to nie ten. Czekajcie, jeszcze raz.
<laughs> Płatki owsiane i będziemy teraz przygotowywać dla świnek kukurydziane.
Kukurydziane.
Dobra, nieważne. A tu patrzcie, Kubuś. A kto nie zna Kubusia, to niech klika tu i pozna. A my będziemy teraz kroić.
Dzisiaj rano
Powodzenia. Jeszcze chciałam wam pokazać to. Czy ktoś widział jakieś takie buraki? Tak. To są jakieś buraki z G M O. Ja nie widziałam nigdy takich buraków. Naprawdę. Jak ładnie wygląda. Tak bardzo apetycznie.
Ale smaczne! Miałyście takie rarytasy w domu? Więc jednak stwierdziliśmy, że ugotujemy świnkom marcheweczkę.
I jabłuszko.
Sonia, jak ci się podobają? Podobają się, Sonia? Fajne, są mniejsze trochę od ciebie. Ojej, chciałabyś do nich? Myślisz, że to mini pieski? Szczeniaczki? Tak.
Niesamowite mięso jeszcze się rusza.
Fajne Sonia są! No ojej!
Ej!
No daj degustację zrobić.
Już zjadła! No, aż wbiła cały ryj.
O, jak śpią sobie słodko. O, nie śpisz?
Dobra, to idźcie spać. Jeszcze dostawa siana na wieczór.
Robimy im kryjówkę. O tak.
O, i tu mogą sobie ryć i ryć. Teraz to już w ogóle ich nie widać. Więc jak widzieliście, świnki już do nas przyjechały, są troszeczkę zestresowane, siedzą sobie na razie w boksie.
Tak.
Zrobiliśmy im, jak widzieliście, najpierw warzywka, potem gotowane warzywka i nie chcą na razie jeść tego. Zostawimy im tutaj, zobaczymy do jutra rana, czy zjedzą.
Czy możemy im dawać śrutę, ale nie chcemy ich tuczyć, że tak powiemy, więc wolelibyśmy, wolałybyśmy, żeby jadły taką dietę warzywną i żeby wyglądały, no...
No jak świnki wietnamskie, a nie wielkie świnie.
Tak.
Jeżeli zastanawiacie się, czemu tutaj i tutaj są takie dziwne paski, to w międzyczasie spadło mi GoPro z boksu kucyków i pobiłam te takie szkiełko, więc to są po prostu ślady od pękniętego szkiełka niestety. No ale widać nas chyba, mam nadzieję.
No, coś tam na pewno.
Jeśli chodzi o świnki, są to dwa knurki, czyli dwa chłopczyki. No, jak się domyślacie pewnie po imionach Teodor i Kazik. No i mają trzy miesiące. Chyba trzydziestego marca, z tego co pamiętam, e, skończyły.
Tak.
No nie będziemy ich jeść, jakby były jakieś, nie wiem, pytania o to.
Tak, to nie, to już możecie już nawet nie zadawać, żebyśmy nie odpowiadały.
To z... Tak.
Nie są, nie są do jedzenia, są jako przyjaciele, tak samo jak kozy są jako przyjaciółki, tak samo.
Tak, osły, kozy, konie, kucyki, tak wiecie, powiększamy różne rodzaje <laughs> zwierząt coraz bardziej.
Na tym... Tak, ale już na tym się skończy chyba, bo już koniec.
Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, chociaż no myślę, że nie, no bo to są świnki po prostu, nie, no kupiliśmy, są, no i tyle.
Tak.
Jeżeli macie, to oczywiście zadawajcie w komentarzach, będziemy odpowiadać w komentarzach, bo chyba nie będzie osobnego odcinka na ten temat, chyba że naprawdę bardzo Was zainteresują. Oczywiście będą się świnki przejawiać na innych odcinkach, będziemy Wam pokazywać, jak sobie rosną, bo są no malutkie, to jeszcze urosną, wiadomo. Mamy nadzieję, że się zaklimatyzują, tak jak kozy, bo kozy też jak przyszły, to były takie wydygane troszeczkę.
Tak.
Jeżeli chcecie, żebyśmy kupili kolejne zwierzę, to dwieście tysięcy łapek i kupimy <laughs> kolejne zwierzę.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
A jak będzie sto, to na przykład zrobimy taki cały film Dzień z życia świnki wietnamskiej. No ale to już trochę bardziej w lato, bo teraz one są w stajni, a w lato planujemy puścić je oczywiście na pastwisko.
Znaczy na pastwisko. Chcemy im wyznaczyć po prostu boksik, e, gdzie będą miały kawałek stawku swojego, tego płytkiego i swój własny domek.
Znaczy... Tak. Kawałek, i kawałek trawki, którą pewnie przeryją po chwili i będą miały kawałek piachu czy coś.
Ale no trudno, to będzie ich już sprawa, no nas nie interesuje. Co sobie tam zrobią, jak urządzą, tak będą miały.
Jak sobie odnowią. Więc jak będzie sto łapek w górę, to zrobimy właśnie dzień z życia świnki. No i oczywiście, jeżeli podobał wam się taki film z nowym <laughs> zwierzakiem, to <laughs> tak, e, już drugi zwierzak w ciągu tygodnia,
Znowu? Cóż za nowość! <laughs> Już. Tak, już zaczyna się robić nudno. <laughs>
to oczywiście subskrybujcie kanał po więcej takich filmów, no chociaż chyba więcej nie <laughs> będzie filmów z...
Chociaż jeszcze alpaka kusi.
Tak, albo jeszcze baranek. Mi się bardzo spodobał baranki, jak byłam w Niemczech. Jak ktoś nie widział, to tutaj kliknijcie, to zobaczycie baranka.
No to już są dwa rodzaje.
No to jeszcze może dwa filmy się pojawią, więc oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Też wpadajcie na Instagramy, bo tam na pewno na story będzie więcej świnek. One są ogólnie czarne, jedna ma taką kropeczkę na nosie I dwie nóżki białe, a druga ma chyba tylko jedną białą. Więc tak będziemy je rozróżniać, jeżeli ktoś by się zastanawiał.
Albo będziemy po prostu mówić świnie.
I pewnie tak będzie. Albo chłopaki.
Osły, świnie, no, kucyki.
No, kozy. No więc my się chyba z wami już żegnamy i do zobaczenia w następnych filmach.
Dokładnie tak. Żegnajcie.
Pa! Jeszcze na końcu chciałabym dodać, że niedługo zbliżamy się do magicznej liczby. Tak mam nadzieję, że będzie magicznej, że potem już będzie taki nagły wzrost subów, ale zbliżamy się do liczby tysiąca subskrypcji i z tej okazji właśnie nagrywam dwa odcinki. I jeden to będzie Q and A, więc możecie zadawać pytania w komentarzu pod tym filmem. Ja odpowiem, jak będzie tysiąc subów, więc oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, kto jeszcze tego nie robi. A ja przyszłam teraz do Gucia. Nie zwracajcie uwagi na to, że on jest troszeczkę brudny, ale padał przed chwilą deszcz i Gucio wytarzał się w piachu. Ale chciałam Gucia pozdrowić od Soni, która napisała komentarz, że się w Guciu zakochała od pierwszego obejrzenia. Także Guciu, masz pozdrowienia. Gucio myślę, że się bardzo cieszy z pozdrowień i dziękuję. I również Gucio pozdrawia. Nasz tutaj brudny amant. Chodź Gutek, pokaż się. O. Pozdrawiam Gucio. <laughs> Pozdrowionka. O, Guciu, daj buziaka. Będziemy już chyba kończyć ten odcinek, ale jeszcze chciałam wam pokazać jedną rzecz, ponieważ dzisiaj przez chyba trzy godziny robiłam Paulinie fryzurę i chciałam wam pokazać, jak ona wyszła. Więc uwaga, raz, dwa, trzy. Tadam! Mam nadzieję, że się podoba. A tu <laughs> zrobiłam takie trzy warkoczyki Guciowi. Też będę takie robić. I Paulina ze swoją siateczką żegna się z wami. Pa, pa!